Cześć, witam pięknie wszystkich. Dawno nie było update'u. Tak więc króciutko, szybko, nie za długo. Powolutku kompletuję M I P. Wszystkie elementy powolutku składam. Dopasowywane są mocowania i uchwyty glareswingów. Jak widzicie, WinWing już tu jest spasowany. Tu jest druga część glarewinga. Tutaj będzie wchodził six-pack. On jest na razie tylko tak włożony. Fire warning, master warning. Będzie to tutaj wszystko zamontowane, okablowane. Jak widzicie, gear lever jest gotowy. On jest cały już tutaj skonstruowany, łącznie z panelkami. No a tutaj po kolei tworzą się panele. Jak widzicie, te, które są jasne, to są panele wydrukowane na drukarce trzy D, później pokryte takim specjalnym lakierem wypełniającym, który minimalizuje wszystkie znaki po drukarce. Generalnie on wygląda po zakończeniu obrabiania w ten sposób. Praktycznie te linie z drukarki są niewidoczne. A następnie jest to malowane specjalnym lakierem o kolorze R A L siedemdziesiąt jedenaście boeingowym. No i te panelki wyglądają później jak akrylowe. Tak więc dużo pracy, bo to wszystko trzeba każdy panel, każdą panelkę po kolei wykonać. Jak widzicie, tu jest z drukarki i na tym panelu widać linię po drukarce. Ja chcę mieć to dość ładnie zrobione, dlatego tak mówię, każdą panelkę szlifuję, obrabiam. Ta jeszcze nie wyschła, ta jeszcze dopiero schnie. Też była malowana. I tak po kolei, po kolei. Glarewingi też wszystkie były malowane. No i co, tak powolutku, krok po kroczku. Gear lever też jest ładnie zrobiony. Wszystko oczywiście to jest ręczna robota, drukarka i tak dalej, i tak dalej. Przerabianie, projektowanie, szlifowanie, robienie. No ale mam nadzieję, że już niedługo będzie można zrobić jakiś taki pierwszy krótki locik. Jak tego M I P-a całego już złożę, to instaluję całe moduły. One są już w drodze, zostały niektóre elementy elektroniczne zamówione. Tak więc jak tylko to wszystko dojdzie, będę sobie powoli to składał. E, tutaj jest, są elementy anti-skida, e, które będą tutaj sobie przychodziły do tego panelu. Oczywiście to też wszystko jest druk trzy D. Jak widzicie, wszystkie elementy, osie, nie osie, to wszystko później trzeba będzie obrobić sobie ładnie i z tym wszystkim zmontować. E, Korysy również są już tutaj wydrukowane. Jest ich tutaj od groma.
Tak więc te korysy później trzeba będzie domontować. Tutaj następne. Jest tego naprawdę od groma. No nic, do usłyszenia w następnym update'cie.